dwudziestego pierwszego marca. Tekst z księgi proroka Ozeasza, rozdział szósty, wersety od pierwszego do szóstego. Kto rządzi w rodzinie? Ta propozycja, chodźcie, powróćmy do Pana. Z czyich ust pojawia się, wypływa? Kto w twojej rodzinie to proponuje? Chodźcie, pomódlmy się. Chodźcie, przeczytajmy Biblię. Chodźcie, powróćmy do Pana. To jest głos proroczy dla twojej rodziny. I chciałoby się powiedzieć, tak naprawdę w tym przypadku to nie jest najistotniejsze, kto to proponuje, ale czy to jest wysłuchane, ponieważ jest to głos proroczy dla twojej rodziny. Chodźcie, chodźcie, zróbmy to razem. Ta zachęta powinna dotrzeć do każdego serca. I oczywiście każdy decyduje, każdy ma prawo wypowiedzieć się na ten temat, ale każdy powinien usłyszeć to wezwanie. Wezwanie, które jest propozycją pełną miłości, ale też pełną determinacji. Dlaczego? Dlatego, że to jest zaproszenie, aby spojrzeć na swój los, aby spojrzeć na swoje sińce, ale też na swoje radości z Bożej perspektywy. Dotąd nie patrzyliśmy tak. Ta propozycja mówi, słuchajcie, popatrzmy na, na swoje blaski i na swoje cienie, na swoje klęski i na swoje zwycięstwa, na swoje rany i na uzdrowienia. Popatrzmy Bożymi oczami. To ciekawe, że człowiek potrzebuje trzech dni, żeby coś się ugruntowało, żeby coś zostało na stałe przyjęte. Izrael wychodzi i trzy dni drogi po przejściu morza zatrzymuje się na pustyni. Musiał odejść trzy dni drogi od Egiptu. Maryja idzie trzy dni do Elżbiety. Po trzech dniach rodzice znaleźli Jezusa, który zgubił się w Jerozolimie. Znaleźli go w świątyni. Jezus mówi o tych, którzy za chwilę otrzymają rozmnożony chleb. Trzy dni już trwają przy mnie.
Szaweł przez trzy dni nie widział, nie jadł i po trzech dniach coś się zmieniło. Jezus mówi, zbóżcie tę świątynię. Mówi o swoim ciele, a po trzech dniach wzniosę ją na nowo. Popatrzmy, nawet Jezus musiał trzy dni czekać na zmartwychwstanie. I trzeciego dnia zmartwychwstał. To ciekawe, że potrzebujemy trzech dni. Tacy jesteśmy. Bóg to wie. Dlatego trzeciego dnia nas podnosi. I to zaproszenie, żeby przez być może najbliższe trzy dni yy, udało się to, to znaczy poznajmy Pana. A dokładnie ten, ten głos proroczy jest bardzo taki praktyczny. Dążmy do poznania. Może, może nie, nie, nie wszystko nam się uda, może nie uda nam się wszystkiego zobaczyć, może nie uda nam się wszystko zrozumieć, ale dążmy do poznania. To jest to wyczucie, na tym Bogu zależy. Bo wtedy dopiero widzimy dysproporcję miłości Bożej, która porównana jest do ranka, który na pewno przyjdzie. Jutro będzie ranek. To jest pewne. I niepewności ludzkiej miłości, które, która jest porównana do zjawisk tego ranka, mgły, bardzo szybko wysychającej rosy. Bóg jest jak pewnie przychodzący nowy świt, a my jesteśmy jak zjawisko. I ta dysproporcja pozwala nam bardziej, mocniej zaakcentować, chcemy nauczyć się tej miłości. My jeszcze tego nie umiemy. To jest wołanie do rodziny, prorocze wołanie, chodźcie, spróbujmy to zrobić, spróbujmy się nauczyć. I, i te ostatnie zdania z tego e, fragmentu, kiedy Bóg mówi, słuchajcie, e, w tych dniach lepiej możecie zrozumieć, że mi nie chodzi o jakieś ofiary, mi nie chodzi o kult, ale o miłość. Bo są tacy, którzy mówią, o czemu my nie możemy teraz przyjść, obrzędów sprawować, czemu we wspólnocie nie możemy przeżywać takiego czy innego wydarzenia wielkopostnego, czemu nie możemy być na Eucharystii razem. A Bóg mówi, popatrz na proporcje. Dzisiaj, teraz jest czas, abyś zadbał o miłość.
A potem będzie czas, że będzie dbał o, o tę obecność, o tę gorliwość w składaniu ofiar, w uczestnictwie w liturgii, w obrzędach, ale Twoja miłość niech przez ten czas urośnie. Pozwól, żeby to był taki czas, żebyś usłyszał i dał się pociągnąć temu głosowi. Poznajmy, dążmy do poznania Pana. Przez najbliższe trzy dni zachęcam do uczestnictwa w ćwiczeniach wielkopostnych. Niech to będą te dni, w których Bóg rzeczywiście będzie przemawiał, a Ty będziesz słuchał. Pozwól, by Twoje serce zostało wyciągnięte przed to słońce, którego wzejście jest jak pewne jak świt poranka, abyś mógł w tym słońcu rzeczywiście dojrzewać do autentycznej miłości. Miłości do Boga i do Twoich najbliższych. Zapraszam w najbliższym czasie. Uczestnicz w tych ćwiczeniach, oglądaj w internecie, módl się ze swoją rodziną, bądź tym, który przyjmuje Boże wezwanie i Bożą zachętę. Zapraszam. Może te najbliższe dni sprawią, że to Bóg będzie rządził w Twoim domu.